Jestem Karolina Jaśko, jestem z Augustowa, z Liceum Ogólnokształcącego na kierunku matematyczno-fizycznym. Byliśmy na wykładzie dotyczącym macierzy i czatu GPT. Co prawda jeszcze jestem w trzeciej klasie i materiał jeszcze nie dotyczył macierzy, więc pan nam wytłumaczył, a na pewno to się przyda na maturze. Jestem bardzo zadowolona z wykładu.
Mateusz Wasiluk ze Społecznej Trójki w Białymstoku. Dużo fajnych budowań, dodawania i odejmowania. Łatwe to było dosyć, ale też niektóre rzeczy były troszkę trudne.
Nazywam się Julian Zalewski. Matematyka jest bardzo zrozumiała z klockami. To pomaga przypomnieć sobie, co było, jakie działanie. Są potęgi i to będzie jeszcze nasza przyszłość.
Jestem uczniem klasy czwartej Akademickiego Liceum Ogólnokształcącego Politechniki Białostockiej i na Podlaskich Dniach Matematyki byłem na wykładzie o rekordowej liczbie. Mnóstwo ciekawostek matematycznych, zdumiewający wykład, ciekawy, poleciłbym każdemu.